Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy i dzisiaj przychodzę do Was z filmem zakupowym. Chciałabym Wam pokazać, co ostatnio z nowych przydasi znalazło się w moim scrapkoncie. Trochę tego będzie i wyjątkowo najmniej będzie papierów, także zupełnie inaczej niż to zwykle u mnie bywa. Zapraszam Was serdecznie na film, mam nadzieję, że on się Wam spodoba. Na początek moje skromne zakupy ze sklepu Craft Vena. Jak widzicie, zaopatrzyłam się w kolejny dziurkacz i to jest tym razem dziurkacz z We Are Memory Keepers. I pierwszy raz tak naprawdę będę używać dziurkacza z We Are Memory Keepers. Bardzo mi się spodobał ten wzór i zaraz go sobie otworzymy i pokażę Wam, jak on wygląda na papierze. I jeszcze wzięłam sobie dwa woski z Finnabair. Ostatnio postanowiłam trochę spróbować pobawić się w mediowanie i większość tych zakupów jest przeznaczona właśnie do używania różnego rodzaju medii. Jestem sama bardzo ciekawa, <laughs> co mi wyjdzie. Jeżeli chodzi o woski z Finnabair, mam jeden w kolorze Rose Gold i teraz zamówiłam sobie jeszcze Vintage Gold i Lucky Emerald i również Wam je otworzę i pokażę, jak prezentują się w środku. Ja też jestem ich bardzo ciekawa, bo jeszcze ich w środku nie widziałam. I oczywiście jak zakupy w Craft Venie, to nie mogło zabraknąć chociaż małego bloczku z Ekoparku, który po prostu uwielbiam. To jest kolekcja, którą już widzieliście u mnie w albumie. Nazywa się Hello Baby, It's a Girl i jest to właśnie kolekcja marki Ekopark i już z dużej kolekcji powstał u mnie album, ale postanowiłam kupić też mniejszą kolekcję i zrobić sobie taki malutki album, bo w tamtej dużej kolekcji jest też kit, to jest taki kit, więc tam są naklejki. I tych naklejek mi dość trochę zostało i pomyślałam, że fajnie byłoby wykorzystać je do zrobienia jakiegoś mniejszego albumu. No i kupiłam właśnie małą kolekcję marki Ekopark. Papiery Ekopark są bardzo, bardzo kolorowe, ale ja to po prostu w nich uwielbiam. Trzeba je po prostu lubić, ale bardzo przyjemnie się z nich tworzy. Te albumy dziecięce są naprawdę takie pełne barw, także jeżeli jeszcze się zastanawiacie, czy to jest kolekcja dla Was, to możecie zobaczyć sobie na moim kanale jest kilka albumów właśnie z tych kolekcji Ekoparku. Może coś Was zainspiruje. No to co, teraz otworzymy może ten dziurkacz i woski.
Ok, zacznijmy może sobie od dziurkacza. Wzór jest taki dość uniwersalny. To jest fajne, że ten dziurkacz jest też składany, tak jak dziurkacze z EK Tools. Ja mam tutaj papier Lessebo 240. Ok, radzi sobie, widzę, bez problemu. I taki mamy wzór. Fajny, bardzo uniwersalny. Jak wiecie, ja dziurkacze uwielbiam. Nawet na ten temat jest film na moim kanale, więc możecie sobie zobaczyć. No, wzór wygląda naprawdę super, także myślę, że będzie mi się go dobrze używać. Kolejny dziurkacz trafia do mojej dziurkaczowej kolekcji. A jeżeli chodzi o woski, to jest ten w kolorze Lucky Emerald. Piękny. Zobaczcie, jak się błyszczy. Wiecie, <laughs> woski z Finnabair, z Primy, one naprawdę tak pachną. Są naturalne, więc zapach jest po prostu niesamowity. I zobaczcie, jaki jest efekt. Przepiękny, naprawdę. Ja wosk z Finnabair mam ten w kolorze Rose Gold już 2 lata. Praktycznie w ogóle go nie użyłam, w sensie, że bardzo wolno się zużywa, a jest do wykorzystania w wielu, wielu pracach. No, świetne są, po prostu tak pięknie pachną. One są naturalne, więc pachną przepięknie. I ten jest w kolorze Vintage Gold. Zobaczmy sobie, jaki to jest delikatny w ogóle, jak fajnie wygląda. Ok. I to jest efekt w kolorze Vintage Gold. O, tutaj spadło, ale włożymy. I już Wam pokażę też na zbliżeniu, jak to się prezentuje. Piękny efekt. To jest ten Emerald, Lucky Emerald, a ten jest Vintage Gold. Już nie mogę doczekać, kiedy będę mogła ich używać, a zaraz Wam pokażę, na czym będę je używać na pewno. Także moje zakupy z Craft Veny uważam za udane. Piękne dwa woski trafiają do mojej kolekcji. Mam już 3, 3 to już tłum, więc mogę szaleć.
Tu mam taką wielką paczkę, och, z Agaterii. I pokażę Wam ją oczywiście po kolei. Dopiero przed chwilą ją otwarłam i jest czekolada z podziękowaniem od Agaty i Magdy, dlatego że będę miała przyjemność inspirować w Agaterii. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału na YouTubie Agateria. Oczywiście tutaj linka znajdziecie albo gdzieś tutaj Wam podlinkuję, albo w opisie na dole. Będziecie mogli też tam znaleźć moje inspiracje. Już jedna się pojawiła, także zapraszam Was do subskrybowania kanału Agaterii. A teraz pokażę Wam, na czym będę tam pracować, więc myślę, że tak pudełko wezmę na bok i po kolei wszystko pokażę. Ok, zacznijmy sobie może od baz, ale nie tylko to mam do pokazania, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć też resztę, to zaraz pokażę. I tutaj mamy tak, baza, która jest bazą do ekspozycji na przykład kartek. Ja ją wzięłam z zamiarem zrobienia z niej czegoś fajnego. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. O, dokładnie tak się ją składa. Teraz tu nie ma miejsca, żeby ją postawić, ale wiecie, o co chodzi. Stoi po prostu w ten sposób. Można ją sobie w dowolny sposób ozdobić. Możecie użyć do tego gesso w dowolnym kolorze, właśnie wosków, tuszy różnych. Także pełna dowolność. Kolejna baza to jest taki klasyczny duży tag. Wakacyjnie już wzięłam taką fajną rozgwiazdę. To jest chyba rozgwiazda, dobrze mówię. Można z niej zrobić taki layout, można tutaj dać jakieś wakacyjne zdjęcie. Wiem, że teraz może być ciężko z wakacjami, ale jest tyle zdjęć, które czeka na oprawienie z poprzednich wyjazdów, że na pewno wykorzystam. Chmurka, idealna do pokoju dziecięcego na przykład. Klasyczne serducho. To taka baza, która się zawsze przyda, tak samo jak baza koła. Idealny pomysł na prezent na parapetówkę. Home Sweet Home. Napis idealny właśnie do postawienia jako ozdoba. Można go po prostu pomediować. Można z nim naprawdę fajne rzeczy zrobić i wręczyć komuś w prezencie. Ja w ogóle bardzo lubię robić prezenty na takich bazach. Kolejna rzecz to jest taki domek dla ptaszków. Trybiki MDF-owe. I one są tutaj przeze mnie wzięte w związku z tymi dwoma wielkimi trybami, które też chciałabym jakoś fajnie ze sobą połączyć, może na nadchodzący Dzień Ojca. I kolejna baza, taka wielka ramka.
Piękne okiennice, które mogą idealnie posłużyć jako tło do zdjęć, na przykład Waszych kartek, albo jako ramka na zdjęcia. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Mały tag i baza serduszka, takiego geometrycznego. Ale Agateria to nie tylko bazy. Oczywiście wzięłam sobie też dwie maski kolejne. Jeżeli maski, to u mnie zawsze to są właśnie maski z Agaterii. I teraz wzięłam sobie taką z serduszkami, tej jeszcze nie mam, i z chmurkami. Będę miała na pewno dużo, dużo projektów dziecięcych do zrobienia, bo ja dziecięce projekty uwielbiam, więc takie maski idealnie mi się przydadzą. I tu jest jeszcze stempel. Idealny do wykorzystania jako tło w kartkach. Wystarczy użyć na przykład tuszy Distress i odbić taki stempelek. I już mamy gotowe tło na kartce. I wykrojnik. <laughs> Wykrojnik, który bardzo długo za mną chodził. I teraz jest już w mojej kolekcji. Piękny wianuszek z listkami. Ja ogólnie bardzo lubię wykrojniki wianuszki. Bardzo fajny, taki uniwersalny wzór, na pewno do wykorzystania, także fantastyczna paczka. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do subskrybowania kanału Agaterii. Jeżeli tylko macie ochotę zobaczyć tam moje prace i nie tylko moje, no to zapraszam do subskrybowania. I kolejne moje zakupy to taki trochę wymieszany miks, trochę z Zielonych Kotów, z Kreatywnej Pracowni, ze sklepiku na strychu, więc po prostu pokażę Wam wszystko po kolei. Zostając trochę w temacie mediowania, a tutaj mam takie małe zakupy ze sklepu na strychu. Mam tutaj 3D powder, w sumie powinnam powiedzieć 3D powder, jeżeli już powder, albo proszek 3D po prostu. I to jest taki, ja sobie go wzięłam z myślą o wykorzystywaniu w wszelkiego rodzaju projektach takich około mediowych, bo ogólnie z mikrokulkami bardzo fajnie mi się pracowało i pomyślałam, że takiej mniejszej wersji też bym chętnie spróbowała. I do kompletu wzięłam sobie jeszcze takie grube kuleczki 3D. To są chyba te największe, tak mi się wydaje. Także taki zestawik i farby. Farba z Deco Art. Wszystkie trzy. Te dwie są z efektem vintage, w kolorze złotym i w kolorze patyny. I oczywiście w kolorze takiego różu fuksji na wypróbowanie, żeby coś nowego spróbować stworzyć. Ja jestem przekonana, że będę się przy tym świetnie bawić, a to jest w tym najważniejsze.
Kolejne zakupy są ze sklepu Zielone Koty. I w Zielonych Kotach kupuję między innymi te woskowane sznureczki, które często widzicie w moich albumach i w kitach, jeżeli zamawiacie u mnie warsztaty online, to właśnie te sznureczki tam są najczęściej używane. Oraz moje ulubione nity z We Are Memory Keepers. Chciałam Wam też pokazać, jak ja te nity przechowuję, bo ostatnio dostałam właśnie pytanie, czy zostawiam je w takich oryginalnych opakowaniach. Nie, dlatego że dzięki uprzejmości Asi Szulik z kanału Weselny Kącik, która była tak miła i w sklepie Action, którego ja niestety nie mam w Krakowie, kupiła mi takie fajne opakowania z przegródkami. I to są takie opakowania, wiecie, że o, one są dwustronne. Przepraszam bardzo za hałas. One są dwustronne i nic się nam tutaj nie przerzuca pomiędzy tymi przegródkami. I zobaczcie, ja je mam po prostu tak posegregowane w miarę kolorystycznie. To nie jest tak, że ja te wszystkie nity po prostu wykorzystam od razu, bo w moich kitach warsztatowych bardzo, bardzo często pojawiają się właśnie te nity. I jak tylko gdzieś widzę, że są dostępne, to kupuję sobie po prostu, żeby je mieć w zanadrzu, jakby się skończyły. Także w ten sposób je przechowuję. Bardzo fajne są te opakowania. Nie pamiętam dokładnie, ile one kosztowały. Chyba w okolicy 8 zł, ale nie jestem pewna. I ja tak przechowuję nity, ćwieki, cekiny, mikrokulki, wszystkie takie drobne produkty, więc te nity również wylądują w tym moim opakowaniu. Wzięłam sobie na próbę bobinki. Bobinki z myślą właśnie o kitach warsztatowych, żeby wasze wstążeczki zawijać wokół tych bobinek. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować, bo nigdy nie zawijałam takich wstążeczek na takich bobinkach. W ogóle prześmieszna nazwa bobinki. Jeżeli mamy jeszcze temat mediowy, to tutaj z Pentartu pasta z efektem kamienia. I kolejna nowość to jest masa ultra lekka i foremki. Wzięłam sobie na próbę 3 taką foremkę ramki, dość uniwersalną, takie zawijaski i skrzydełka. Także jak widzicie, poszalałam z nowościami. Dla siebie oczywiście, mówię, że to nowość dla mnie te rzeczy. I wzięłam jeszcze metale. Metale są z Midform Castings, jeżeli dobrze pamiętam.
I dosłownie kilka sztuk wzięłam. Jeszcze tam troszkę mam, tak jak widzieliście w tym opakowaniu. Ale wzięłam sobie jeszcze takie z napisem Create, Story i jeszcze taki. One są fajne, takie ciężkie. I tutaj dostałam gratisy ze sklepu Zielone Koty, za które bardzo dziękuję. Przepiękna ważka tam się ukrywa. Zawieszki, różne metale, papier z 13 Arts. Także bardzo miło. I ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest kolekcja papierów. A dokładnie kolekcja papierów i okładka laminowana od Craft O'Clocka dopasowana właśnie do tej kolekcji. I to jest kolekcja, która mnie po prostu zauroczyła. The Sweetsters. Słodziakowe stworki. One są takie fajne stworki, potworki. Strasznie mi się kojarzą z tą bajką Potwory i spółka. Popatrzcie, jakie to jest urocze. Czyż nie? Tak, więc <laughs> tą kolekcję sobie kupiłam nawet dwukrotnie i myślę, że powstanie z niej jakiś dziecięcy album. Kolekcja jest idealna do albumów właśnie dziecięcych, ale też dla takich starszych dzieci. Wiecie, ja często robię albumy dla takich maluszków z pierwszego roku życia, z tam na narodziny na przykład, czy na chrzest. A ta kolekcja myślę, że idealnie sprawdzi się też dla starszego dziecka i już Wam ją pokazuję. Kolekcja nazywa się The Sweetsters, zaprojektowana przez Kasię Kędzierską, wydana przez Friends and Craft O'Clock. Mamy 6 dwustronnych arkuszy, tutaj są tagi i rameczki. I zobaczcie, jak fajnie wyglądają te stworki, potworki. Myślę, że to jest taka kolekcja, której brakowało właśnie na przykład dla starszych dzieciaczków. Szybciutko Wam ją tutaj pokażę. Myślę, że już ją mogliście widzieć, ale jest naprawdę bardzo fajna. To wszystkie moje zakupy z ostatniego miesiąca. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać, co Was najbardziej zaciekawiło. Dla mnie tutaj jest wiele nowości. Jestem bardzo <laughs> zafascynowana tymi rzeczami, w szczególności przeróżnymi mediami i tą masą ultralekką. <laughs> Obawiam się, że te foremki to jest tak jak z wykrojnikami, że chce się kupować kolejne i kolejne, ale zobaczymy, jak mi się będzie z nimi pracowało. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tych zakupów, no to oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.